CZ Serwis. Mam do przedstawienia fabrycznie nową ramę do mojej CZ. Nówka rama. Nic nie jest nabite, tylko ona jest dosłownie tutaj do poprawy, ale to idzie w palcach wyprostować. To jest fabrycznie, jeszcze raz, fabrycznie nowa rama, a to jest moja stara rama. Tu akurat problemu nie ma, ale jest problem tak, tutaj jeszcze pokażę. Tutaj wszystko ładne, schludne, a idziemy do starej ramy. Pospawane, poniszczone, krzywe. I tak samo tutaj. Ładne. Z tamtej strony będzie dużo gorsza powierzchnia. O, widać jaki syf nasmarkane. I tak samo mocowanie tłumika. Widać, że była, tak powiem, masakrowana. I tak samo wahacz. To jest ten stary od niej wahacz, czyli do tej ramy. Widać, że tutaj jest puknięty. Tak samo tutaj, czyli dwa miejsca. Z tej strony to samo. I mam inny wahacz, akurat dał mi za darmo ten gościu, który dał mi tą, sprzedał mi tą nową ramę. Dostałem wahacz. To już zostało, tak powiem, dostosowane. Wszystko jest w porządku i widać, że jest w bardzo dobrym stanie. Ale jest pewna, tak powiem, pewny znak zapytania odnośnie, tak sobie te ramy porównywałem i może tak tu będzie widać. Chodzi mi o ten element, co jest w tamtej ramie. O ten właśnie trójkącik. W sumie to są dwa trójkąciki. Nie wiem, do czego to jest. Stara rama czegoś takiego nie ma. Nie wiem.
Nie wiem, do czego to jest. Mówię, to wyjdzie w praniu. Ale fabrycznie nowa rama. Nic nie majstrowane. Dobra.